Słabnąca wraz z upływającym czasem skuteczność szczepionek przeciw COVID-19, szczególnie mierzona jako ochrona przed wystąpieniem objawowego COVID-19, stała się faktem. Zarazem należy pamiętać, że ochrona przed ciężkimi zjawiskami związanymi z chorobą, takimi jak hospitalizacja tudzież zgon, w dalszym ciągu utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie. Jednakże z powodu wzrostu ryzyka wystąpienia tzw. breakthrough infections, czyli przełomowych przypadków COVID-19, które występują w grupie osób w pełni zaszczepionych, niektóre kraje, takie jak Izrael, Wielka Brytania, tudzież Stany Zjednoczone Ameryki ostatnio zdecydowały się zarekomendować przyjęcie kolejnych dawek szczepionek przeciw COVID-19. Podobnie w Polsce zalecono w szczególnej grupie osób immunoniekompetentnych przyjęcie kolejnej dawki szczepionek przeciw COVID-19. I wraz z nadejściem kolejnych szczepień przeciw COVID-19, z podawaniem kolejnych dawek szczepionek przeciw COVID-19 narosło bardzo wiele mitów. Natomiast również, i w mojej ocenie to jest bardzo niebezpieczne, pojawił się fundamentalny błąd w nazewnictwie tych dawek. Czym innym wszak jest dawka dodatkowa, tudzież trzecia, a czym innym jest ten sławetny booster, czyli dawka uzupełniająca, tudzież przypominająca. I zamienne stosowanie tych terminów może wprowadzać w błąd media, naukowców, lekarzy, ale również społeczeństwo. I żeby wytłumaczyć Wam różnicę pomiędzy dawką dodatkową a boosterem, wykorzystam do tego farbę oraz ławkę. Kiedy malujemy ławkę farbą, kładziemy nań pierwszą warstwę, drugą warstwę, ale niekiedy z powodu nieodpowiednich właściwości drewna, złych warunków atmosferycznych, nie osiągamy oczekiwanego efektu i wówczas należy położyć trzecią, dodatkową warstwę farby, ażeby uzyskać adekwatny efekt. I tak samo jest w przypadku szczepień przeciw COVID-19. Kiedy mówimy o osobach immunoniekompetentnych, czyli tych z chorobami nowotworowymi, które są aktywne, leczonymi immunosupresyjnie, z chorobami autoimmunologicznymi, z wrodzonymi tudzież nabytymi niedoborami odporności, to te osoby często nie generują oczekiwanej odpowiedzi odpornościowej po zakończonym cyklu szczepień, czyli po przyjęciu dwóch dawek szczepionki. Właśnie im, ażeby zwiększyć tę odpowiedź odpornościową, podajemy dawkę trzecią, tudzież dodatkową, żeby ta odpowiedź odpornościowa u nich wzrosła. A teraz booster, czyli dawka uzupełniająca, przypominająca. Wracamy do farby i ławki. Znowu malujemy ławkę farbą, kładziemy pierwszą warstwę, drugą warstwę i dzięki temu, że wszystko idzie dobrze, kończymy naszą pracę, ponieważ uzyskujemy adekwatny, oczekiwany efekt. Natomiast z powodu upływającego czasu, z powodu używania tej ławki przez ludzi, z powodu tego, że warunki atmosferyczne i padający na nią deszcz sprawia, że degraduje się ta farba, degraduje się ta ławka, musimy po jakimś czasie położyć kolejną warstwę farby, ażeby tę ławkę odnowić. I nie inaczej jest w przypadku szczepień, kiedy mówimy o boosterze. Osoby zdrowe najczęściej generują oczekiwaną odpowiedź odpornościową po zakończeniu pełnego cyklu szczepień. Jeżeli mówimy o szczepionkach dwudawkowych, to po przyjęciu dwóch dawek. Natomiast wraz z upływającym czasem, wraz z pojawianiem się nowych linii rozwojowych, czyli wariantów nowego koronawirusa, może dochodzić do słabnięcia, zmniejszania się, spadku tej odpowiedzi odpornościowej. I wówczas musimy przypomnieć, uzupełnić, a przede wszystkim wzmocnić tę odpowiedź odpornościową, ażeby ona ponownie chroniła nas w podobnym procencie jak na początku, przed wystąpieniem danego zjawiska medycznego. Tak jak z tą ławką, ażeby poprawić jej jakość i cofnąć niejako jej właściwości do stanu, kiedy uzyskaliśmy oczekiwany efekt po jej malowaniu. Dlatego chciałbym, żebyście stosowali poprawne nazewnictwo, bo to naprawdę może wprowadzać w błąd. Dawkę dodatkową podajemy osobom, trzecią dodatkową podajemy osobom, które nie wygenerowały odpowiedniej odpowiedzi odpornościowej, dlatego dajemy im dodatek, żeby podnieść tę odpowiedź odpornościową. Tak jak z tą ławką, kiedy warunki atmosferyczne, tudzież złe właściwości drewna nie pozwoliły po nałożeniu dwóch warstw farby uzyskać oczekiwanego efektu, stąd nakładamy trzecią. Natomiast booster Stosujemy wówczas, kiedy uzyskamy oczekiwany efekt, czy odpowiedź odpornościową, czy jakość ławki. Natomiast wraz z upływającym czasem, w przypadku szczepień wraz z malejącym mianem przeciwciał, wraz z pojawiającymi się nowymi wariantami patogenu, a w przypadku ławki z powodu jej użytkowania oraz narażenia na warunki atmosferyczne, chociażby padający deszcz, dochodzi do osłabienia jakości ławki oraz jakości odpowiedzi odpornościowej i wówczas stosujemy boostera, czyli dawkę uzupełniającą, przypominającą, ażeby powrócić z jakością ławki, tudzież z odpowiedzią odpornościową do stanu pierwotnego, który uzyskaliśmy po tym, kiedy podaliśmy dwie dawki szczepionek, oczywiście dwudawkowych przeciw COVID-19, i kiedy pokryliśmy ławkę dwoma warstwami farby. Dawka dodatkowa, immunoniekompetentni, booster, wszyscy, którzy wygenerowali odpowiednią odpowiedź odpornościową, natomiast z powodu pewnych czynników, a przede wszystkim czasu, spadła ona i należy ją wzmocnić. Do usłyszenia.